To jest Republika. Dom wolnego słowa.
2 minuty po wpół do trzeciej. Czas na kolejny serwis w Republice. Michał Rykowski, witam i zapraszam. Trwa cisza wyborcza, to najważniejsza albo jedna z ważniejszych informacji tego dnia. W niedzielę pierwsza tura wyborów prezydenckich. Cisza obowiązuje nie tylko w przestrzeni publicznej, ale także w internecie. Zamieszczonych w sieci przed północą materiałów wyborczych nie trzeba usuwać, no ale dziś i jutro nie można ich aktualizować, ani co oczywiste, chociaż nie dla wszystkich, publikować nowych treści. A jak oddać ważny głos i jakie informacje chociażby w tej sprawie ciszy wyborczej płyną z Państwowej Komisji Wyborczej? To wie Wojciech Szymczak, który właśnie jest przed tym miejscem, które jutro będzie na pewno ogniskować zainteresowanie i w poniedziałek myślę, że też, czyli siedziba Państwowej Komisji Wyborczej. Wojtku, zatem jak oddać ważny głos, no i czy Państwowa Komisja Wyborcza mówi coś o tych przypadkach, których było kilka, przynajmniej kilka w sieci złamania ciszy wyborczej?
Jutro lokale wyborcze zostaną otwarte od godziny 7 i będą otwarte do godziny 21. Właśnie o 21 zakończy się cisza wyborcza. Wtedy też będą pokazane pierwsze sondaże Exit Poll. Oczywiście Telewizja Republika również taki sondaż zamówiła i będzie prezentować go na swojej antenie. A jeśli chodzi o oddanie ważnego głosu, to przypominam Państwu, że bardzo ważne jest, udając się do obwodowej komisji wyborczej, by zabrać ze sobą dokument tożsamości. Może być to dowód osobisty albo paszport, ale może być też aplikacja mObywatel. W aplikacji mObywatel możecie Państwo także sprawdzić, w której komisji wyborczej głosujecie. Przy pobieraniu kart wyborczych proszę zwrócić uwagę, czy są w miejscach pieczątek te pieczątki przybite, gdyż karta nieopieczętowana będzie uznana za głos nieważny. By oddać ważny głos, należy skreślić, zrobić tak zwany krzyżyk, dwie przecinające się linie tylko w jednym kwadraciku przy wybranym przez siebie kandydacie. Tak i w ten sposób głos będzie ważny. Zaznaczenie więcej krzyżyków w rubryczkach obok nazwisk kandydatów będzie skutkowało tym, że głos będzie nieważny. Również jeśli państwo w ogóle nie zaznaczycie krzyżykiem żadnego z kandydatów, ten głos również będzie nieważny. Kart wyborczych oczywiście nie można wynosić z lokali wyborczych. Po pobraniu można oczywiście je wrzucić tylko do urny wyborczej, która musi być przeźroczysta.
I w Polsce jest około 30 tysięcy komisji wyborczej. Przypominam, że członkowie komisji oraz mężowie zaufania mogą być obecni przy wszystkich czynnościach prowadzonych przez komisję wyborczą. Ruch Ochrony Wyborów także rekomenduje wzięcie na wybory swoich długopisów oraz na stronie Ruchu Ochrony Wyborów row2025.pl są numery telefonów, pod którymi można zgłaszać ewentualne naruszenia, które Państwo możecie, czy zastaniecie, jeśli zastaniecie w lokalach wyborczych. W czasie ciszy wyborczej nie można prowadzić agitacji wyborczej, nie można zachęcać lub zniechęcać do głosowania na żadnego z kandydatów. No, politycy koalicji 13 grudnia o tym wydają się zapominać, bo są przynajmniej już dwa takie naruszenia, które znalazły się w internecie, zachęcające do głosowania na jednego z kandydatów. Jutro lokale wyborcze będą czynne, tak jak wspominałem, od 7 do 21, a wysoka frekwencja jest jednym z gwarantów braku fałszowania tych wyborów, bo duża ilość osób, które pójdą oddać głos, właśnie będą gwarantowały silny mandat przyszłego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Więcej informacji na temat głosowania, jeśli Państwo chcecie znaleźć, możecie znaleźć je na stronie Państwowej Komisji Wyborczej czy właśnie Ruchu Ochrony Wyborów. A o 19:50 jutro w niedzielę zapraszamy Państwa do Telewizji Republika, gdzie będzie transmitowany wieczór wyborczy z siedziby naszej stacji. Będziecie mogli Państwo usłyszeć swoich ulubionych prezenterów i komentatorów, a to wszystko będzie na temat wyborów prezydenckich w 2025 roku.
Wieczór, a nawet noc wyborcza szykuje się w Republice. Wojciech Szymczyk. Wojtku, bardzo dziękuję. Wojtek jest przed siedzibą Państwowej Komisji Wyborczej. I wspominał Wojtek o tych przypadkach łamania ciszy wyborczej. No to teraz wprost powiemy. Wiceminister Sprawiedliwości z Platformy Obywatelskiej Arkadiusz Myrcha dziś z samego rana, kilka minut po godzinie 6, w czasie ciszy wyborczej zamieścił grafikę, na której wprost zachęcał do głosowania na jednego z kandydatów. No tym samym złamał ciszę wyborczą. No i teraz polityk przeprasza i tłumaczy, że cała sytuacja to błąd ładowania grafik.
Przepraszam, w wyniku błędu ładowania grafik pojawiły się one po północy. Już usunąłem. Za błąd przepraszam.
O pytanie, czy na przeprosinach tylko powinno się skończyć za agitację od 5000 złotych w górę, a za opublikowanie sondażu w ciszy wyborczej to nawet 1 000 000 złotych można dostać kary. Jak to się skończy? No to wkrótce się okaże. I też o drugiej sprawie, o której Wojtek mówił. Co zrobić, by po zauważeniu nieprawidłowości podczas wyborów te nieprawidłowości nie pozostały bez jak gdyby reakcji. Wystarczy zgłosić tę sytuację do Ruchu Ochrony Wyborów. Ta inicjatywa obywatelska działa na rzecz zapewnienia prawidłowego przebiegu procesu wyborczego w Polsce. Na jej stronie internetowej pojawiła się infografika z numerami telefonów, na które należy dzwonić, jeśli zauważy się jakieś nieprawidłowości właśnie podczas wyborów. To jest właśnie ta infografika i ważne numery telefonów. Jest ich 7 plus infolinia. I teraz te numery to 696 716 247 571 354 264 503 690 701 571 354 306 501 318 368 571 354 321 571 354 328. I ten ósmy numer to infolinia pod numerem 885 546 825. Ta infolinia będzie otwarta od godziny 14. Szczegóły też na stronie internetowej Ruchu Ochrony Wyborów. Warto te numery zapamiętać i właśnie pod tymi numerami zgłaszać ewentualne nieprawidłowości w związku z wyborami prezydenckimi. Warto na to zwracać uwagę, by to święto demokracji, jak mówi się o wyborach, nie zostało przez te nieprawidłowości popsute czy zniszczone. A my wracamy teraz do niemieckiego Görlitz, bo tam odbył się protest przeciwko polityce zamykania granic i pushbacków, czyli przepychania migrantów z Niemiec do naszego kraju. Demonstracja rozpoczęła się przy moście granicznym. My łączymy się z Januszem Życzkowskim, który od początku tę demonstrację śledził. Janusz, wiemy, że ta demonstracja zaczęła się z opóźnieniem i to nie dlatego, że demonstrujący się spóźnili, tylko z zupełnie innych powodów. Powiedz z jakich, no i czego się domagali dzisiaj po tej niemieckiej stronie granicy.
No tak, to rzeczywiście było zaskakujące, choć cisną się także dużo poważniejsze i mocniejsze określenia w sprawie kontroli, którą Policja Federalna niemiecka zorganizowała dla wszystkich uczestników tego protestu. Po prostu w tej chwili już jesteśmy po stronie polskiej w Zgorzelcu. Każdy, kto przechodził przez most i chciał uczestniczyć w proteście, był poddany kontroli osobistej, były oczywiście sprawdzane dokumenty, ale także były przeszukania, co wprost każe pytać, po co to było robione, w jakim celu, po co ta demonstracja, na to zwracali uwagę uczestnicy pokojowej demonstracji, która odbyła się właśnie w niemieckim Görlitz, a więc już za mostem. I też trzeba powiedzieć, że tam wybrzmiały bardzo mocne słowa w sprawie nielegalnej migracji, w sprawie paktu migracyjnego, w sprawie Przyszłości Polski. Zresztą posłuchajmy, jak ze sceny mówił o tym Jacek Wrona.
Jesteśmy przeciwko nielegalnej, to jest po pierwsza rzecz, i przede wszystkim migracji socjalnej, gdzie ci ludzie nie przyjeżdżają się integrować, gdzie ci ludzie nie przyjeżdżają szanować naszych zasad i obyczajów, gdzie ci ludzie nie chcą być częścią polskiego społeczeństwa. Dla nas Polakiem jest ten, który ma Polskę w sercu i wolność w duszy, jak mówiliśmy. Nieważne, nie patrzymy na kolor skóry, nie patrzymy na wyznanie. Patrzymy, czy ma Polskę w sercu i czy jest w stanie i czy szanuje naszą tysiącletnią kulturę.
Protestowano także w sprawie kontroli na granicach, bo Niemcy cały czas te kontrole prowadzą. Mówiono również o reparacjach, które należą się Polsce za zniszczenia, za straty w czasie II wojny światowej. Protest już się zakończył. Jak widzicie Państwo, most graniczny jest otwarty. Ze Zgorzelca Janusz Życzkowski, Republika.
To Janusz Życzkowski. Januszu, bardzo dziękuję za tę relację. I szanowni Państwo, ta relacja kończy serwis. Nieco ponad kwadrans do godziny 15 pozostał. Proszę pozostać z Republiką, z Domem Wolnego Słowa. Dobrego popołudnia. Do zobaczenia.